W dzisiejszym odcinku.
Afer.
No pytanie.
A musisz to drugie słowo używać przekleństw?
Dziękuję za czapeczkę! No.
Jest rasistą, prawda?
No tak, no prawda, mamy to nagrane. Gabryś? Ale kto to jest Gabryś, kurwa? Ja naprawdę nie wiem, kto to Gabryś. A, Gabryś, kurwa, dobra, to jest ten. Ej, dobra, to piszcie Gabrysiowi, żeby dodał mnie. Piszcie Gabrysiowi, żeby mnie dodał. Lecimy z Gabrysiem. Tak, Gabryś to jest konfidencik. Tak, dobra, piszemy do Gabrysia, dobra. Ej, pisz, napierdalajcie każdy Gabrysiowi. Każdy napierdala Gabrysiowi. Gabryś to jest y, zwykły konfidencik, kurwa. Lecimy, lecimy. Ta, ja z, z Gabrysiem się łączyłem. No, ga, ga, Gabryś to rura jest. Ga, Gabryś to rurka. Czy zatańczyłbym ze strażakiem? Nie ma opcji. Dziękuję, sztywny Marcel, za subika. Pozdro dla ciebie. Po, po, pozderki, pozderki ślemy. Cześć, cześć, sztywny. Lecimy, lecimy, lecimy. Co myślisz o Straży Miejskiej? Eee, hey.
Hey there.
Hey there, uh, do you speak English?
Yes, I,
Oh, nice. Where are you from?
I'm from Russia. Oh my God, you speak English.
Russia.
You speak English.
Where are you from?
I'm from Russia.
Fuck you.
Really?
Yeah. Ale nie hejdujcie na czacie, kurwa, jesteśmy na Twitchu, pamiętajcie. Ja, ja powiedziałem fuck you, bo mnie nie spodobało mi się po prostu, e, bo wcześniej mnie wyzywała ona, wiecie? Ona mnie wyzywała. Dlatego powiedziałem fuck you. Ja miałem z nią zatargi wcześniej. Wiecie, co chodzi? A co to znaczy fuck you? Bo ja nie, nie, nie mówię po angielsku. Mm. E, fuck you mogłoby podejść do y, pod e, niechciane propozycje seksualne także ostrożniej. E, a, że na TikToku, jasne. Będziemy uważać następnym razem. <laughs> ja, ja jebie. Eee, nie ma coś ludzi na TikToku, nie wiem, o co chodzi. Nie ma coś ludzisk. Jaka jest twoja ulubiona zupa? Eee, albo żurek, albo rosół. Coś pomiędzy. Rosół, żurek, te, te dwie, kurwa, myślę, że... Nie wiem, która lepsza, czy żurek, czy rosół, bo nieraz chce się żurka, a nieraz rosołu. Ale chyba żurek, chyba żurek wygrywa. No, żurek. Żurek chyba lepszy, wolę, wolę o żurek od rosołu. No, no, no. Żurek najlepsza zupa, moim zdaniem. Żurek. Żurek na rosole? Albo i tak. No, bo to takie wiecie. Żurek charakterna zupa, no. Rosół na kaca, żurek przed klaniem? No właśnie, ja na kaca, kurwa, jem żurek, nie? Zawsze mam ochotę na żurek, jak mam kaca. Mariusz, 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 Mariuszek, Mariunio. Czekamy na Mariuszka. Czy Bolo jest na T T? Nie. Bolo idzie spać dzisiaj szybciej, więc go nie będzie. O kurwa, ten jest dobry, ten jest dobry. On jest z więzienia, trzeba uważać. On jest z więzienia, słuchajcie. To jest git. Spróbujemy go zaprosić. Chyba nas nie doda. Andzia. Andzia Live. Czy to jest ta Andzia, o której myślę? Co jest? Nie mogę dołączać do ludzi. Ej, chyba mi się też TikTok rozjebał.
Def jeden litr, pięć złotych. Dostałem bana za niewinność, daj upla, bo już drugiej piątki nie mam, zeby wysłąc nick, D E F F jeden L podkreślenie dziewięćdziesiąt jeden S.
Ale miałeś napisać, za co dostałeś bana, a nie, że za niewinność, stary. Ja nie wiem, ja nie wiem, czemu cię zbanowali. No kurwa, no musisz napisać, bo może, może zwyzywałeś yy, mnie albo coś, to. Musisz napisać, za co dostałeś bana. Mami Pitbull, ej, to brzmi w kurwę charakternie. W kurwę charakternie to brzmi. Chciałbym się połączyć. Mami Pitbull. Czy uda się z Mami Pitbull połączyć? Chyba nie. Chyba niestety. Chyba niestety będzie ciężko. Ej, ale to ja nie mogę się... Czekaj, jeszcze raz. Bo zaczynam się obawiać, że to jest, kurwa, spowodowane tym, yy, lagiem TikToka.
I D K K trzynaście trzydzieści siedem. dziesięć złotych. Siema Rudy.
Ej, kurwa, nie jestem rudy, to kamerka taka. Zobacz na TikToku. Widać, że nie jestem rudy na TikToku. Tutaj może jestem lekko, bo mam żółtą kamerkę. Ale, ale tutaj zobaczcie, nie jestem rudy. Jestem ciemnym blondynem. Nie jestem rudy. Rudy to jest kurwa Piotrek Grandy. On jest rudy. Gabcia Julia. Eee, e, e, albo Karolcia. Odrzucił zaproszenie Karolcia. Karolcia będzie chciała przyjąć zaproszonko. Ej, kurwa, co jest grane? Czemu nikt nie przyjmuje ode mnie zaproszeń? Hmm. Coś jest nie tak. Coś, coś robimy źle. Ewidentnie. No zobaczymy, zobaczymy dalej.
To co się zaczyna mówić.
He, o, cześć! Cześć maleńka, co tam u ciebie słychać?
Hej!
Robisz biteweczkę?
No, jedną możemy zrobić.
Tęskniła się za mną?
Bardzo, bardzo, no.
Naprawdę?
Słuchajcie, znowu powracamy do ekipy, to jest, wiecie, jakby ma.
Ej, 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 po pierwsze poczekaj, kurwa, słuchaj. Bolo to jest z, z mojej ekipy, a nie kurwa z ekipy Bola.
Okej, czyli ty jesteś, bo ja chciałabym ustalić, kto jest szefem w tej ekipie. Kochani, to pójdzie, musimy to wygrać, no.
Tapujemy, musimy to wygrać. Jedziemy z nią. Eee, no słuchaj, no można powiedzieć, że ja stworzyłem tą ekipę.
Okej, czyli ty jesteś szefem, dobra.
No, no, no można tak powiedzieć, że ja.
Okej, bo właśnie się zastanawiałam, wiesz, y, czy mówić, jakby ktoś, lider zawsze, wiesz, jest nazywany tutaj jako główny, tak? No i się zastanawiałam.
Tak, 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 tak. Słuchaj, e, zacząłem, zacząłem dziwną, e, dziwną, e, jakby...
M L O D Y sześćdziesiąt jeden.
Czekaj, bo do date'a dostałem.
pięć złotych. Czy wolontariusz WOŚP może grypsować?
Dobra, hejka Mateusz. Jakie przeznaczenie, słuchajcie?
Chyba tak. Eee, ten, e, zacząłem dziwną modę, zaobserw- zaobserwowałem, że ludzie podszywają się pod naszą ekipę i zakładają se brody i wyzywają ludzi.
Ciapaty jąd gówno. pięć złotych.
I nam robią za to przypał.
Ej, czemu wyglądasz jak taki typek, co idzie na komendę i gada na ziomków wszystko, typowy konfident i jest białko na ciebie jest, że się rozjebał.
I ci ludzie, co ich wyzywają, myślą, że oni są od nas i kurwa e, robią nam przypał. I nikt się już nie chce z nami łączyć. No i... I, i, i jest problem, jest problem.
Dlatego.
Nie wiem, po prostu y, pamiętajcie, że jest tylko nas trzech, nie?
Dzięki.
Bolo, Dags i ja. Y, za resztę, za resztę nie odpowiadam.
Dokładnie, tylko trójka i ja.
A chcesz do mafii? Chcesz być kobietą mafii, maleńka?
No, słuchaj, ja myślę, że już jestem dzięki profesjonalistą. Dobra, kochani, teraz, teraz idę
Ale jakbyś chciała, no to słuchaj, no to musisz się troszkę bardziej poświęcić. <laughs> Tak.
poświęcić, już się boję poświęcenia.
W gruncie rzeczy...
Jaka Nikola? Hmm?
W gruncie rzeczy raczej się po, raczej se pora, poradzisz se, nie? <laughs>
Tak, myślisz, jakbyś miał tak w procentach obstawiać, cześć Sajuś, jakbyś miał tak w procentach obstawiać.
Dziękuję za czapeczkę! No.
Kochani, mamy punkty iks dwa, let's go, let's go.
E, powiem, powiem, powiem ci tak.
Tutaj, tutaj jest mocno.
E, no musiałabyś się na to zapracować, ale myślę, że to nie będzie dla ciebie ciężkie.
Dziękuję. Dobra, czyli ej, piszcie, kochani, czy myślicie, że dałabym radę. Ej, dziękuję bardzo, profesjonalista.
Słuchaj, mogę cię zrekrutować, mogę cię zrekrutować, ale to wymaga, wymaga.
Marek z kasą. Tak, wymaga.
No mówię, wymaga poświęcenia.
Będzie, okej, czyli...
Musi być, musi być natarty pingwin tak zwany.
<laughs> Okej, okej. Słuchaj, ja myślę, że ja dam radę.
Naprawdę?
Tak.
Serio?
Tak. Dziękuję bardzo za Dzięki. Dziękuję bardzo. W ogóle profesjonalista jak tu leci.
Eee, <laughs> eee, Okej, a... E, <laughs> e, dobra.
Dzięki, Winter.
<laughs> Eee, a... Czyli... Dałabyś radę, tak?
Ja myślę, że słuchaj, mówisz masz.
Po, poczekaj chwilę.
Hejka Wojtek. Będzie Natalka, słuchajcie, będzie Natalka.
Wróciłem.
Okej, okej.
No słuchaj, no jest to wszystko do załatwienia. O kur... mi się rozwaliło.
Dobra, czyli ogólnie jest szansa, dobra, super.
Okej, już jest wszystko dobrze. Poczekaj, muszę wrócić na wizję. Okej.
Myślę, że, że dałabym radę. Hejka Vintage, widzę, widzę was.
E, słuchaj, jak już e, jesteś, jesteś z, jakby zgo... A, jak e, masz zamiar się rzeczywiście poświęcić, e, jasne, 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 dla chcącego nic trudnego, nie? <laughs> e.
Tak, ja myślę, że zawsze. Chęci to jest, wiesz, połowa sukcesu już.
Yeah. No, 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 no. E, dobra, a powiedz mi, e, ale, e, kurwa, a ile ty masz lat?
No, dwadzieścia zaraz.
A, i co, kurwy, i co? No, yy, no właśnie, no to dobrze, fajnie, fajnie, świetnie.
Spokojnie, jestem pełnoletnia.
Co?
Jestem pełnoletnia, tylko tutaj już pozdrawiam twoich widzów, że, że plot twist nie wypali, że szesnastolatka w mafii.
Yy, nie, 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 bo, bo już tutaj padały oskarżenia, nie? I yy, ludzie się zastanawiali, czy aby na pewno yy, masz, yy, no wiesz.
Nie, spokojnie mam. Tak, tak, profesjonalista, tak.
Świetnie, świetnie, Ka- powiem ci, kamień z serca, kamień z serca.
To jest special.
A, poleciałbym klasyczkiem, ale nie wiem, czy mi wypada.
Klasyczkiem? Dobra, to słuchaj. Nie masz wyłączonych komentarzy, Vintage Man. O co wam chodzi? Nikt nie ma wyłączonych komentarzy.
Słuchaj, mm, chcesz jeszcze jedną bitewkę?
No. No, jeszcze jedno, jak już tak gadamy, to wiesz.
Jasne, okej, no to możemy jeszcze jedną zrobić.
Dobra, no.
E, no po, ogólnie, no... E, e, <laughs> e, no, poleciałbym klasyczkiem. E, tutaj mi piszą, że za, zawsze wyp wypada, bo ja powiedziałem, że nie wiem. Czy... Dobra, dobra, chuj, jebać, polecę, polecę klasyczkiem.
Ja znam ten tekst, ja znam ten tekst z leceniem klasyczkiem. No dawaj, dawaj.
Znasz?
No znam, już mi pisali na czacie, żebym zapytała, czy polecisz klasyczkiem.
No to zacznijmy, że ja polecę. Alex?
O nie, ja się boję, słuchajcie, ja nie wiem, czy jestem gotowa na to.
<laughs> Alex?
No, słucham.
A jaką ma?
O nie, na pewno nie, cii, bo mi zaraz zbanują live'a. Ja wiedziałam, ja wiedziałam, że to...
Yeah! Dobra, nie, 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 nie było tego, nie, nie było, jakby, prze, prze, przepraszam. Yy, prze, przesadziłem?
Nie, tylko bardziej chodzi o to, że wiesz, tutaj y, widzowie nie są gotowi, myślę, na takie rozmowy.
Jasne, jasne, jesteśmy na TikToku, hello! Dziękuję za różyczki, tapujemy, tapujemy. Ja wiem, wiem, wiem.
<laughs> Kochani, u mnie to samo.
A wiesz, yy, staram się, staram się yy, chociaż trochę zachowywać tutaj.
Musimy to wygrać. Mhm. Nie no, ja wierzę, słuchaj, jest kultura moim zdaniem totalnie, no nie?
Tak, tak, jestem, ja jestem kulturalny w chuj.
No.
Czekaj.
Oj, kolegę zacięło, słuchajcie.
Jestem, jestem, cześć, cześć.
Jesteś super, dobrze, już się bałam, że wiesz, że coś się wydarzyło tutaj. Ej, kochani, jeszcze dwie różyczki, słuchajcie, dwie różyczki.
Um, yy, różyczki, dawajcie różyczki, yeah! A powiedz mi, kochana, mm, To, nie- to nie ja się pytam, nie ja, tylko widzowie.
<laughs> Tak, dokładnie.
E, powiedz mi, ale, laleczka, lalunia, a masz faceta?
Dziękuję bardzo. Tak? Tylko kogo?
Czy faceta masz?
Nie mam.
Poczekaj.
Kochani, wygrywamy. Let's go, lecimy. Jak tam? Już?
Jestem, jestem.
Dobrze?
Cześć.
Obowiązki wzywały, tak?
E, musiałem coś podłączyć telefon. <laughs> Ja.
Nie, spoczko, ja rozumiem, wiesz, to tam... Mhm.
Tak, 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 tak. Yy, słuchaj, yy, nie wiem, czy widzisz, ale yy, przepierdalasz bitewkę.
No widzę, kochani, przegrywamy, no. Słuchajcie, co się dzieje?
Musisz, yy, myślę, że mm, dobrym by pomysłem było, żebyś yy, czymś zachęciła widzów. Yy, sama wiesz, jak jest. Trzeba trochę, żeby dojść do czegoś, trzeba się jakby, sama wiesz, poświęcić.
Ja zachęcam, słuchaj, swoim uśmiechem.
Świetnie, świetnie. Eee, ale obawiam się, że to nie wystarczy.
Ja myślę, że, słuchaj, zaraz pójdzie lawina na koniec tutaj.
Lawina to znaczy?
Myślę, że będzie, wiesz, huragan tutaj na koniec tej bitwy. No widzisz, to już
W takim razie ja też e, coś zrobię. Słuchajcie widzowie, jeżeli e, wygram bitewkę, ja też robię huragan. <laughs> Wyciągam fiuta i lecimy z tym.
Dokładnie, kochani. Kochani.
Dawajcie, tapujemy, tapujemy.
Hejka Andrzej, kochani, tapujcie, a my przegrywamy w ogóle.
Robię huragan pingwinem, dawajcie, tapujemy, tapujemy.
Słuchajcie. Mocny, kochani, mocny content.
A ty powiedz mi, widownię masz, yy, widownię masz charakterną?
Hej Krzysiu, bardzo. Słuchaj, nie ma takich widzów jak moi. Oni, wiesz, potrafią tak...
Mm, świetnie, świetnie. Fajna jesteś sarna, powiem ci tyle. Fajna jest sarne, sarneczka.
Dzięki, dzięki, Jelonku, dzięki.
Mo... Pingwin cię polubił, tyle ci powiem.
<laughs> To dobrze, to dobrze, no.
No, no. Eee, I pamiętaj, pamiętaj ee, o jednym.
No Krzysiu, mam nadzieję.
Co by o mnie nie mówili, nie wierz mediom.
Tak?
Nie wierz to.
Słuchaj, ja wiem, nie wierz w to, co pisze prasa, pamiętaj.
Tak, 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 nie wierz, nie wierz w to. Ja y, będą ci pisać, że y, obrażam tutaj ludzi, że jestem jakiś niemiły, a zobacz, umiemy rozmawiać, jest świetnie, bawisz się dobrze?
Umiemy. Jest kulturalnie, kulturalnie wszystko.
Właśnie, właśnie. Jest kulturalnie w chuj. <laughs>
Kochani, dokładnie, dokładnie. <laughs> Hejka, Jachu. O, u mnie są bardzo zadowoleni, że znowu jesteśmy tutaj, wiesz.
Mm. U ciebie widzowie są zadowoleni, że znowu się pojawiłem?
Hejka, kawaler. Tak, tak.
Świetnie. Kurwa, przegrałem do jasnej, do jasnego chuja.
Dziękuję bardzo.
Przegrałem, kurwa.
Dzięki, Krzysiu.
Kurwa!
Krzysiu, słuchaj, buziak dla ciebie mega. Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki, dla ciebie też buziaczki. <laughs> No co, przejebałem, przejebałem, szkoda.
Wygraliśmy. Krzysiu, wygraliśmy dzięki Krzysiowi.
Eee, dzięki Krzysiu, kurwa, że przejebałem przez ciebie bitewkę. Krzysiu, kurwa, cię dopadnę. Eee, no i co, eee, słuchaj mnie, Alex, eee, ja lecę dalej. Miło było znowu porozmawiać.
Dobra.
Miejmy nadzieję, że się spotkamy już niedługo.
Na pewno. Hejka.
Pa! Ach, ale suka. Ah, ah, ależ kurwa, suka. Ah, kurwa. Amarenka. No siemasz, Amarenka.
Udało się.
Czekaj, muszę coś ściągnąć. No mów coś.
Mówię, no co, co jest, co jest?
A co ma być?
Ile ty masz lat?
dwadzieścia jeden, a co?
Czemu ty taka ofensywna jesteś? O co ci chodzi?
<laughs> O nic.
Nie no, bo ja, kurwa, ja pierdolę. Eee, <laughs> co tam u ciebie?
W czym rzecz?
Co?
W czym rzecz?
Ale co w czym rzecz? O co ci, o co ci chodzi?
No pytam się, w czym rzecz? <laughs>
Ja, e, kurwa, no nie wiem, no, no w niczym, nie?
Co się stresujesz?
No jakby siedzę sobie, streamuję.
Co się stresujesz? Tak?
No.
Okej. Radzisz se?
Co? Nie, nie rozumiem.
Nie? Nie, nie radzisz se? Czego ty... Ale powiedz mi, czego nie rozumiesz?
No, no tak szczerze to trochę ciebie. <laughs>
A, okej, dobra. To może od nowa. Hej.
Cześć.
Co tam?
Jest, dobrze, dobrze, ja e, Lucjusz się nazywam. A ty?
Tak? Ja Emanuela.
Emanuela. Chujowe imię. <laughs>
Ha, zajebiście, nie?
No. E, a co porabiasz na co dzień tu, Emanuela?
Co robię na co dzień?
No?
Nic. Siedzę se, nie? A co?
Zajebiście, nie?
<laughs>
Kurwa. Kurwa. <laughs> yy...
No, taka, nie?
Ale o chuj ci chodzi.
<laughs> Ale, ale wiesz, ale...
Na chuj się podpruwasz, kurwa, nie rozumiem tego. Starałem się być miły, ale już mnie wkurwiasz.
Nie, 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 nie. No to jeszcze raz od nowa, do trzech razy sztuka, co ty na to?
Wiesz co? Wiesz co?
Polecisz klasyczkiem? Okej. Aha, dobra, super.
No, pora na mnie, <laughs> rzeczywiście.
No.
<laughs> Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Kurwa się na, narobiło. <laughs> Wicka. Pierwsza Wicka, świetnie. Jest Gabryś, kurwa! Dodawaj mnie, Gabryś, kurwa, konfidencie. Dodawaj mnie, Gabryś. Nie, Gabryś mnie dodaje. Konfidencie, Gabryś. Napierdalam do Gabrysia. Oj, aj, aj. Nie chce mnie Gabryś dodać. Andzix? Andzia live. Andzia, Aneczka. Ona mnie doda? Cześć! O, moje ulubione koleżanki! Jak tam?
Jak zobaczyłam ciebie, to bardzo źle.
A czemu, a czemu? Nie, już nie lubimy się?
Bo cię od początku nie lubię.
Się, a my się kiedyś lubiliśmy?
No nie, wydaje mi się, że już od, od pewnego czasu właśnie jesteśmy na y, takiej dobrej relacji chyba, co?
Nie, ja gdzie co ja robiłam, widzę w piątek?
Czekajcie, muszę podgłośnić was.
Jajko chyba na głowie rozczeskiwałam.
To byłaś...
Ja, ja, ja roztrzaskiwałem jajko?
Pan krewetka, to nie jest krewetka, to jest ten drugi.
Ja.
Czekajcie, muszę ten...
<laughs>
Ej, koleżanki! Koleżanki, robicie biteweczkę?
Mhm.
Super!
Możemy zrobić, ale nie jesteśmy twoimi koleżankami.
Nie, nie, a, a czemu nie?
Bo my nie chcemy być twoimi koleżankami.
No, a, a to, to się nie lubimy jednak.
Tak, nie lubimy się.
Ja cię od początku
Dobra, a to może, słuchajcie, wyjaś... ja bym chętnie z wami wyjaśnił jedną sytuację.
byłam.
Słuchaj mnie, Andzix, powiedz mi szczerze. Ostatnio widziałem e, pewną kwestię, którą poruszyłaś, w sensie chciałaś, żeby ktoś na ciebie naszczał.
Chodźcie, że
A ty nie rozumiesz żartów?
Alan Kwieciński, tak? A chciałaś, żeby Alan Kwieciński na ciebie nasikał.
Nie, a ty nie rozumiesz żartów? Nie, nie rozumiesz żartów?
Powiedz mi szczerze, kręci się to? Jara cię?
Nie, nie, nie robię i się nie odzywaj lepiej.
A lubisz pissing?
Bo jeszcze kurwa bana dostanę.
Ale nie, ale lubisz pissing czy nie? Tak szczerze.
Nie interesuj się, chłopie, takimi rzeczami. Kim ty jesteś, że ci mam mówić takie rzeczy?
wygrasz, wygrasz bitwę, to się, jak wygrasz bitwę,
A, a nacieranie pingwina wchodzi w grę?
Tyle.
to się zapytasz.
Dobra, a bu bugałka, ej blondyna, kto cię dyma? <laughs>
Na pewno nie ty.
Na pewno nie ty.
Yy, ale nie, ale słuchajcie mnie dziewczęta, kurwa, musimy się jakoś kurwa pogodzić. No to nie, nie możemy być ciągle w kłótni, no.
Widzowie, tapujemy za gifcik tej obserwacji, pamiętajcie.
Tapujemy, tapujemy, jedziemy z nimi, jedziemy. Jedziemy kurwa z nimi.
Jedziemy z tym, y, tapujemy gifciki za na obserwację.
Tapujemy, jazda kurwa z nimi. One lubią, jak ktoś na nich sika. Jedziemy. Dziękuję za pieseczka, yeah.
No sami fajni goście.
Yy, Bugaka.
Sobie. On nie może wygrać.
Bo, Bugaka, a powiedz mi tak szczerze, kręcę cię jako facet?
Nie.
Dzięki za...
A będziemy kiedyś razem?
Nie.
Kurwa.
Jak, czekaj, czekaj, jako co? Jako co? Jako facet?
Jako facet, tak, jako facet.
Widziałeś kiedyś kurwa faceta prawdziwego?
Mu Emil.
No kurwa, słuchaj, maleńka stoi przed tobą.
Emil, na...
No nie, nikogo tu nie widzę, wiesz?
No, chodzi o mnie.
Monika.
<laughs> Chodzi o mnie, że ja facet. Fajny, <laughs> czy nie? Słuchajcie, jestem...
Nie jest facetem.
Jakbyś był facet,
Dziewczęta, hello, jestem singlem.
Nie zachowujesz się jak facet.
<laughs> Jestem singlem.
to może by ci
Nie
<laughs>
zarósł włos.
zachowujesz się jak facet. Zachowujesz się jak psychopata.
Ja psychopata?
Dwie róże.
Słuchajcie, ja jestem sam, wy jesteście dwie, ja jestem singlem. <laughs> Singlem jestem, kurwa.
Co mnie to obchodzi?
Hamuj sobie z tekstami.
Singlem, kurwa, jestem, słyszałaś? Singlem jestem.
Nie.
A ty
<laughs>
Nie.
się wejdź, kurwa.
Singlem, kurwa, jestem, nie, nie słyszałaś?
To coś dodam. To coś
Jestem sam, hello. Singlem jestem.
Ale my się nie dziwimy. A no, ale my się nie dziwimy, że ty singlem jesteś.
bo coś mówi. Emil, a on chce?
No ale to chodzi o to, że żebyście się za mnie brały.
Dzięki, Monika. No w życiu. Byś był ostatnim facetem na świecie, bym się za ciebie nie brała.
No jakbym ja na ciebie nasikał?
Weź, kurwa, ty byś na mnie nawet nie dotknął, to po pierwsze.
No ale no kurwa, no, no, słuchaj, no ja wiem, że chciałaś, żeby to był Alan, ale ja, ja, ja też bym mógł na ciebie naszczać, no.
Weź ty się lecz, człowieku, lecz się.
Też bym mógł na ciebie naszczać, tylko chciałby mi się siku. Bym musiał się piwa napić, kurwa.
Chce?
Weź się, człowieku.
Ale na pewno Emil, żeby nie było zaraz akcji.
Andzia, Lala, kręcisz mnie.
Weź, kurwa, bo się zeżygam za chwilę.
Dobra. Piszcie do niego.
Daj mi buzi do kamerki, proszę cię. Daj mi buzi.
Weź spierdalaj, chciałbyś.
Daj mi buzi do kamereczki, co?
Nie.
Laleczka, daj buzi.
Zaraz dodam.
Nie!
Ej, Bugaka, to może ty?
Człowiek...
Ej, chłopczyku, po tej bitwie zrobimy bitwę może z owcą, ale będziesz też na tej bitwie.
O.
Tak?
Tak.
Tak.
Jest, jest, super. Czyli jednak, jednak coś nas łączy.
Ty naprawdę masz siedemnaście lat?
Powiem.
Ja siedem, no siedemnaście lat mam.
Interesują młodsi.
No właśnie widać po twoim zachowaniu, że masz się...
Nie no, żartuję, a wy w to wierzycie? trzydzieści lat facet jestem, kurwa.
No.
O, nie jesteś facet, ci to przypominam.
Jak nie facet, no... No.
Widzę Konrad.
Nie, nie jesteś facet.
A dlaczego nie jestem facet w, w takim razie?
Widzowie, bo przegrywamy, przegrywamy z nim.
No, przegrywacie. Kurwa, przegrywacie. Jazda z wami.
O, D J, kurwa.
Jazda, kurwa.
Nie, to jest dla mnie żenujące, wiesz?
E, przepraszam, przepraszam. E, postaram się być bardziej kulturalniejszy.
Ty w ogóle miałeś dziewczynę?
Ja? Czy miałem dziewczynę?
Dlaczego się...
Czy ja miałem dziewczynę?
No tak, czy ty kiedykolwiek miałeś dziewczynę?
Koleżanko. Oj, kurwa, aż mi się telefon wyjebał. Słuchaj, yy, właśnie widzisz Playboya roku.
Nie dziwię się. No telefon się dla ciebie nie chyba.
Ja rucham naprawdę wiele lasek. Yy, w tydzień przynajmniej dziesięć obrobię.
To, to, to chyba jak się ściśnij coś.
dziesięć obrobię w tydzień, kurwa, lasek, nie? Rozumiesz?
Mhm.
Ej, a mam do ciebie pytanie.
Jestem Playboyem roku. Ruchałem w przeciągu roku, roku
Właśnie chcę o to zapytać,
Mhm.
Pół tysiąca na pewno.
Kasia.
No.
Ej, mam pytanie. Dlaczego wyzywacie niepełnosprawne osoby?
Dlaczego ty kurwa takie farmazony pierdolisz? I aferę chcesz znowu wykręcić?
Nie, ja czytam komentarze, czytam komentarze, nie próś się, czytam komentarze, czat.
Po co? No to kurwa, a jak ktoś napisze kurwa komentarz, nie wiem, że jestem pedofilem, to też kurwa zrobi ze mnie pedofila?
Nie, ale nie oznajmiłam ci tego od razu, tylko
To jest za dużo dziewczyny daje obserwację.
No ale nie, no kurwa, właśnie, właśnie po, oznajmiłaś, kurwa, to było pytanie oznajmujące, no to kurwa, przestań tak pierdolić, kurwa, i nie wykręcaj afer.
zapytałam się. Nie, to było pytanie, to było pytanie, to było pytanie, to było pytanie.
A musisz to drugie słowo używać przekleństw? Do jutra kamer.
Mm, słuchaj, jak twoja koleżaneczka, y, jak twoja koleżaneczka pierdoli takie głupoty, no to fajnie by było, żeby po prostu, no nie czytała takich
Gada, jak już się nie pierdoli.
Ale ty słyszysz, co ja do ciebie mówię?
komentarzy, które ewidentnie są od trolla.
Zadałam ci pytanie, zadałam ci pytanie, na co tak pierdolisz? Zadałam ci pytanie.
Ale ktoś na przykład wyrwie to z kontekstu i rzeczywiście pomyśli, że wyzywam niepełnosprawnych. Po co tak pierdolisz?
Bo mogę, bo to jest mój live.
Ale ja widziałam te szoty.
Mogę sobie mówić, co tu chcę.
A wiesz co ja też mogę? Powiedzieć, że cię pierdolę.
Znowu się pedofila zrobić?
E, nie, yy, słuchajcie, słuchajcie dziewczęta.
A ty w ogóle...
Prędzej czy później będzie, będzie spotkanie z pingwinem, tak? Pingwin, nas, pingwin was polubił, a wy w końcu...
Prędzej czy później to ciebie spotka parę osób.
Co?
Zakończcie to, bo chcę dodać.
E, ty, ty mi grozisz właśnie y, jakimiś chłopakami?
Nie, ja ci nie grożę, ja mówię, że po prostu robisz takie rzeczy, że w pewnym momencie może być tak, że ktoś się po prostu denerwuje.
Tak? A co robię takiego? Powiedz mi, maleńka.
Denerwujesz ludzi, wyzywasz dziewczyny i różne osoby.
A ty wy, wy, wy przypadkiem nie robicie tego samego?
Dziewczyny.
My jesteśmy takie same jak ty. Dlaczego mamy być dla ciebie miły, skoro ty jesteś dla nas niemiły?
Ale nie, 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 czy wy nie, wy, nie wyzywacie, kurwa, tam innych jakichś ludzi? Ja, ja tylko odpowiadam,
Nie.
Yy, nie.
ja tylko odpowiadam.
Nie przypominam sobie, żebym kogoś wyzywała.
Rozumiesz? Słuchaj, jak ktoś mnie pociśnie, ja też jego.
No to powiedzcie, żeby mnie dodał, a nie.
Często jest jakaś podkrętka, ale, ale yy, zwykle to jest, wiecie, dwustronne.
Chcę go dodać.
Owce?
No nie, owcy nie ma.
Do kogo?
Nie, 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 to
A wy mniej więcej yy, rozumiecie, co się do was mówi, czy tak ciężko, kurwa, z komunikacją?
wszystko rozumiem, nie martw się, wszystko rozumiem.
No tak kompletnie że nie rozumiem.
Naprawdę? Naprawdę rozumiesz?
No.
Patrzcie, jaka mądra blondynka.
No to Aleksander, no, nowa era.
<laughs> Ale ty mądra, ale ty mądra. Eee, słuchaj, wydaje mi się, Andzia, ale tak mi się tylko wydaje, to są moje, moje ewidentne przypuszczenia.
Pisz do niego. Popatka.
Bomba ma, bomba ma za dużo ludzi na live'ie.
Yy, Andzia, to są moje i tylko i wyłącznie przypuszczenia, wydaje mi się, o.
Pisz do bomby, żeby dodał. No to pisz. O nie.
Ty, to teraz mnie posłuchajcie.
Jej!
To teraz mnie kurwa posłuchajcie. Co wy pierdolicie, że my się śmiemy z niepełnosprawnych i gdzie kurwa była taka sytuacja? Dawaj, dawaj kurwa teraz gdzie to było?
Ja zadałam pytanie, zadałam pytanie, a że
Zaakceptuj.
Ty, czekaj, ja dostałem pytanie, czy to prawda, czy to prawda, że Bugałka i Andzik to lesby i...
on się do mnie przypruł.
A, nie wiem.
<laughs>
Nie, to nieprawda.
Zaakceptuj bitewkę.
Nie no, takie pytanie dostałem. Takie pytanie dostałem tylko, nie?
Ej.
Okej.
Ej, to może zrobimy bitewkę razem z bombą.
Ba- tak, zaakceptuj bitewkę.
Czemu każdy solo? Kurwa, mam tylko cztery osoby, dopiero rozpocząłem transmisję.
Okay.
Widzowie, lecimy teraz. Lecimy, widzowie.
Dobra, e, słuchaj, e, Daksior, którą bierzesz?
Pierdolę.
Blondyneczka czy ta czarnulka?
Andzie, Andzie, bo Andzie biorę, bo Bugałka jest taka...
Andzia? Ja biorę blondyneczkę. Ej, blondyna, jesteś moja teraz, nie?
Wiesz. Weź
Ta bugałka to udaje taką bad bitch, taką bad girl.
A, ona jest bad bitch, yeah!
Ja się tylko powstrzymuję, żeby bana nie
Kręcisz mnie maleńka, jak jesteś taka ostra.
Mam co robić, bo ja nie mam co robić.
dostać.
Dobra, słuchajcie dziewczyny, dołączacie do naszej drużynowej mafii TikTokowej?
Nie, nie, bo ta mafia, ta mafia miała mnie
Tak, przyjmiemy, będziecie kobietami mafii, przyjmiemy was.
O!
dopaść, ta mafia miała mnie dopaść.
Eee, słuchaj, Bugaka, jestem w stanie ci wybaczyć. Jestem w stanie wybaczyć ci.
No i chuj.
Oj, że co?
No i chuj, to tylko ograniczenie, nie przejmuj się.
Masz bana jakiegoś.
To tylko ograniczenie.
To tylko ograniczonko, nie ma tragedii.
Masz jakiegoś, masz jakiegoś bana, łupie.
Nie mam bana, tylko ograniczenie, to co innego.
Nie, nie bana, tylko...
Hello.
Czy ja nie jestem przystojny facet?
Dobra.
Andzia, nie wiem czy zauważyłaś, byłem u fryzjera.
O nie, ona uciekła, to ja też idę, bo ja nie chcę z wami gadać na razie.
Nie, Andzia, proszę cię, kurwa, zostań tu.
Ale fajne dupeczki, trzeba przyznać. Ale troszkę głupiutkie.
Pięć minut, pięć minut się jebałem, żeby kurwa włączyć jakiegoś live'a i szukałem konta.
Eee, no to co, lecimy dalej?
No jak mi będzie działało, to mam nadzieję, że będziemy lecieć dalej. Ale chyba widzę, że jest kurwa. No nie wiem, nie wiem kurwa, teraz jak klikam zacząć.
Słuchajcie widzowie z TikToka, cały live dzieje się na Twitchu Ali pięć cali.
Nie wiem.
Dołączać na Twitcha Ali pięć cali, bo często zmieniam konta, a na Twitchu macie stałą transmisję.
Ej, ale wkurwiły mnie. Powiem ci, że mnie trochę wkurwiły.
Eee, no są, są to specyficzne kobiety. Rzeczywiście yy, wydaje mi się, że są lekko głupie.
Ja to kurwa oglądam, masuję się po kutasie, po, znaczy oglądam po prostu z zaciekawieniem, a tu takie pierdolą rzeczy, musiałem po prostu wstąpić i wiesz, wyjaśnić.
Dobrze zrobiłeś, stary, dobrze zrobiłeś. To naprawdę było charakterne. A, ale to co, y, jak już jesteś, to chyba lecimy dalej.
Dziękuję. Proste, że tak, tylko nie wiem czemu nie mogę cię nawet zaobserwować, kurwa. O, już mogę.
Ale no słuchaj, no skoro tutaj dołączyłeś, więc no możemy, możemy chyba...
No wiem, spróbuję, spróbuję, spróbuję ogarnąć to. Dawaj, lecimy, kurwa, póki mam wenę.
Świetnie, i tak trzymać, i za to cię kurwa kocham, rozumiesz? Pocałujesz mnie do kamerki? Dobra.
Zrobiliśmy to oficjalnie. Tylko nie szotujcie tego, bo nie, nie, nie chcę być na geja.
No nie szutujcie, nie szutujcie tego, bo się wyda, że gejem jestem.
A, ja nie chcę być gejem. No, dobra, to może lecimy, zmieńmy temat.
Tak, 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 lecimy, lecimy. Yy, słuchajcie, ja mam ograniczonko, będę musiał... Wchodźcie na Twitcha Ali pięć cali, bo tam się dzieje główna transmisja. Eee, na Instagramka też możecie wchodzić Ali pięć cali, bo tam powiadomienia są. Eee, I co? I ja resetuję, zaraz jestem, muszę zresetować transmisję, bo dostałem ograniczonko. Siemanko, zaraz jestem. Nie, wy tutaj widzowie na Twitchu spokojnie, wy to macie ciągłość, nie? Yeah, lecimy z tym. Jestem aktorem. Ty jesteś tym całym konfidentem? No i masz banika. Eee, co mogę powiedzieć? Eee, siemanko, siemanko, wróciliśmy na transmisję. Wróciliśmy na transmisję na żywo, jest świetnie. Jest zabawa? Jest zabawa. Jest dobre towarzystwo? Jest dobre towarzystwo. Lecimy, nie przestajemy z tym. To się nie kończy, to się zaczyna. To się dopiero zaczyna wszystko. Eee, generalnie mówię, niedługo mm, wlatujemy na TikToka naprawdę ostrą parą. Zobaczycie, co się będzie działo. Cześć, Ewela!
Daj to głośniej, daj to głośniej. Znasz to?
Znam to, no.
Jebana. Już się wczuwałem.
To co?
Ej, mogę łączyć ludzi! Mogę łączyć ludzi!
Ta? Dobra, to lecimy.
Ale mają przejebane, mają przejebane teraz, przejebane mają.
Ej, to... Ej, dobra, to dzisiaj, ej, streamujemy dzisiaj w chuj, co?
Kurwa, ja wstaję o siódmej, mogę nawet do szóstej streamować. Wyjebane mam, dawaj, lecimy.
No i Daksior dzisiaj w formie. Widzę, że każdy ma formę. Gabryś, kurwa, niech Gabryś mnie doda. Ja chcę z Gabrysiem się połączyć. Gabryś mi groził już policją ogólnie. Z Gabrysiem jest ciężko. Dobra, jebać to. E, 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 e. Lecimy, lecimy. Siemanko!
Siemano!
Jak tam?
A dobrze leci!
Co tam u ciebie, byku?
A w porządku, u ciebie Ali, co tam?
No, se kurwa siedzę, nie gadam z ludźmi, no wiesz, no dzień jak co dzień, nie?
Co, co, co?
No se siedzę, gadam z ludźmi i kurwa dzień jak co dzień, nie?
No, no.
No, byku, ja lecę dalej, bo ja, ja szukam, wiesz, że ludzi do podkrętek, nie?
Wiem, wiem o co chodzi, dobra, siemano.
No, trzymaj się, pozdro.
A się, pozdro.
Ale nie wyzywajcie, kurwa, na chuj wy wyzywacie gościa, kurwa, który się połączył i się, kurwa, cieszy, że te, nie wiem. Normalnie z nim gadam i tłumaczę, że szukam ludzi do podkrętek, gdzie trzeba od razu pisać skip, kurwa, frajera, czy coś w stylu, bez przesady. Też nie bądźmy, nie bądźmy tacy niemili. Siema. Mm. Ech. Jazda, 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 jazda. Dawajcie. Jedziemy z tym dalej.
Morris to nie... O, witam.
O, siema, robisz bitewkę?
Bitewka? No, mogę zrobić bitewkę.
Co, co mówisz, że co, Morris?
No bo kurwa piszę tu mi o jakimś Morrisie, co sądzę o Morrisie i czy mam na niego jakieś dowody, no bo jest rasistą, prawda?
No tak, no prawda, mamy to nagrane w sumie. Bo powiedział, że powiedział do ciebie, że obije ci białą mordę, czy coś w stylu, nie?
No to jest kurwa normalnie wszystko udowodnione. Tak, tak. I jeszcze w dodatku jest obsrany dupą, przypomina, bo nie chce się z nami już łączyć.
No. Ale na Moriska powiem tak, na Moriska przyjdzie czas. Na Moriska przyjdzie czas, tak samo jak na...
Przyjdzie kryska na matyska, jak to mówią.
Tutaj przeczytajcie, Stokrotka Supermarket. Przyjdzie też na Stokrotkę czas i...
Jak to mawia, jak to mawia ten, jak to mawia Pentagon? Góra z górą się nie zejdzie, ale rura z frajerem zawsze.
<laughs> Dobra, le, le, lecę.
Tak on gada. Dobra.
<laughs> Góra z górą się nie zejdzie, ale rura z frajerem zawsze, tak. To jest dobre, dob dobrze powiedziane. A ogólnie yy, zaczynam, yy, zaczynam kurwa podejrzewać, że pff, przez te streamowanie TikToka to przynajmniej jedna trzecia kurwa ludzi będzie chciała. Cześć Ewela. Tam u ciebie słychać?
Hejka, zaraz będzie spokojny wieczór, spokojny.
Co tam? Dobry wieczór. To jest kurwa. To jest grane. Joanna Pawłowska-Hencel. Ej, to jest jakaś, jakiś polityk chyba, co? Co to jest Pawłowska-Hencel? Psycholog? Dobra, patrzcie teraz. Jak mnie doda, to robimy show. Z PiSu chyba? Spróbujemy, spróbujemy, spróbujemy się połączyć. Terapia online? No kurwa, no piszcie mi, nie wkręcajcie mnie, tylko powiedzcie, kto to jest. Chuja, z wami się to tak dogadać, kurwa. Hmm. Dobra, nie chcę mnie dodać. O, to jest ta... To jest ta disco polo... Yy, ta, ta z disco polo? Ta Agbe? Czekaj, ja, ja chcę najpierw się z Agbe po... się uda.
Hej, koci.
No hej, hej, dzień dobry dziewczęta, hello, hello.
Znalazłem nam dwie dziewczyny.
Szczęść Boże.
Są na następne.
Jak tam u was? Robimy biteweczkę? Sarny?
Ej, no i teraz mi wyskoczyło pojedyncze, no dobra.
Mhm.
Dobra widzowie, lecimy, lecimy, słuchajcie, tapujemy, tapujemy, tapujemy.
Zrobisz jeszcze raz tak?
A pewnie, bo ty masz najwięcej ludzi, a ja dobra.
Pamiętajcie, pamiętajcie, że na piętnaście tysięcy tapów sram do miski i jem własne gówno. Tapujemy, tapujemy.
My też sramy.
<laughs> A ja, no nie wiem, na przykład Zajebię sobie tym oto wiatrakiem w łeb, jeżeli wygramy tą bitwę, a zrobię to bardzo mocno.
Dobra. Jej!
Klaudia, jak wygramy, to tobie <laughs> napierdolę.